Piłkarze Gieksy umocnili się na prowadzeniu w tabeli trzeciej ligi. W sobotnie popołudnie podopieczni Jarosława Skrobacza pewnie pokonali przy Harcerskiej Stal Brzeg, która niedawno na krótko pozbawiła nasz zespół pozycji lidera rozgrywek. Mecz na szczycie rozczarował, ale stało się tak głównie za sprawą gości, prezentujących się tego dnia znacznie poniżej oczekiwań. Zapewne nie bez wpływu na słabszą postawę rywala pozostał fakt, że Jastrzębianie już w szóstej minucie otworzyli wynik zawodów po znakomitym uderzeniu Daniela Szczepana, który pięknie zakręcił piłkę przy długim słupku. Po golu popularnego Szczepka Jastrzębianie przejęli inicjatywę i kontynuowali natarcie. W 21 minucie prowadzenie Gieksy mógł podwyższyć Adrian Kopacz, jednak nie zdołał wykorzystać dośrodkowania Dominika Szczęcha. Ten z kolei wykazywał w sobotę wielką ochotę do gry i trudno było nie dostrzec, że decyzję o wystawieniu go w pierwszym składzie należy uznać za trafną. Na pierwszą godną odnotowania akcję Stali trzeba było czekać aż do 27 minuty, kiedy to Grzegorza Drazika uratował słupek. Jastrzębianie postanowili nie zostawiać złudzeń rywalom i ponowili ataki, ale ani Dawidowi Wejsowi, któremu piłkę sprezentował obrońca gości, ani Damianowi Zajączkowskiemu nie udało się podwyższyć rezultatu. Zmrożonych chłodnym wiatrem kibiców rozgrzał początek drugiej odsłony. Najpierw Drazika postraszył Piotr Józefkiewicz, a chwilę później po szybkiej akcji gospodarzy do faulu musiał uciec się Tomasz Mencel, który zobaczył za to zagranie żółtą kartkę. Ponieważ jednak zawodnik ten pod koniec pierwszej połowy otrzymał już ostrzeżenie, to od tego momentu Brzeg musiał radzić sobie w dziesiątkę. Na dodatek Gieksa po mistrzowsku wykorzystała gorszy moment chwiejącego się na nogach wicelidera i wyprowadziła dotkliwy cios. Do wolnego podszedł Damian Trąd i huknął w słupek, po czym piłkę do bramki przytomnie wbił Adrian Kopacz. Co ciekawe, ekipa z Opolszczyzny dopiero przy grze w osłabieniu zabrała się do roboty. Jastrzębianie niepotrzebnie oddali pole Stali i w efekcie przed szansą na kontaktowego gola stanął najskuteczniejszy napastnik rywali Łukasz Żegleń. A chwilę później dobrą akcję przeprowadził Krzysztof Gancarczyk. Podopieczni Jarosława Skrobacza wyciągnęli jedynie słuszny wniosek, że przeciwnika należy uspokoić trzecim trafieniem. I sztuki tej dokonał w 65 minucie Kamil Jadach, wykorzystując świetne podanie Szczepana. Trzeci cios całkowicie rozładował akumulatory Stali. Jastrzębianie również zwolnili tempo gry i spokojnie kontrolowali przebieg zawodów, choć szans na podwyższenie prowadzenia nie brakowało. Najpierw słupek bramki Stitą obił wracający do gry Farid Ali, a chwilę później o włos od trafienia godnego samego Pele był Wojciech Caniboł. Ostatnią godną odnotowania sytuacją był strzał głową Daniela Szczepana, który zasłużył na tytuł bohatera dnia, gdyby takowy przyznawano. Ostatecznie 3 punkty zasłużenie pozostały przy Harcerskiej, która pozostaje niezdobytą twierdzą od kwietnia tego roku. Szkoda jedynie, że nasi piłkarze ponownie nie zdołali porwać trybun Stadionu Miejskiego do dopingu, na który bez wątpienia zasługują.
Chciałem tutaj po pierwsze pogratulować trenerowi zwycięstwa. Dla nas jest to oczywiście zły wynik, 3-0, źle to brzmi. Natomiast w tym meczu były dwa kluczowe momenty. Pierwszym to strata pierwszej bramki, piąta minuta. Prosty błąd nasz na 20 metrze. I drugi taki moment to bodajże około 50 minuty, druga żółta i w konsekwencji czerwona kartka. I z tego też padła bramka. Także to były dwa momenty, które myślę, że zdecydowały o tym, że niestety ten mecz zakończył się dla nas tak źle.
No cóż, zgadzam, muszę się tutaj zgodzić z trenerem, bo rzeczywiście ta pierwsza bramka strzelona przez Szczepana troszeczkę ustawiła ten mecz. Mogliśmy my zagrać inaczej, wiemy, jak gra drużyna Stali, jak bardzo groźna jest w momencie przejęcia piłki, jak bardzo szybko przechodzą do ataku i my dzisiaj wybiliśmy jej ten argument z głowy, tak, że musieli po tej stracie bramki oni dłużej utrzymywać się przy piłce, oni musieli ryzykować rozegrania atakiem pozycyjnym i myślę, że to przyniosło efekt, bo dlatego ja bym zwrócił też jeszcze uwagę na ten fakt, że właśnie dzięki to, że my mogliśmy wychodzić szybkimi atakami, szybko wyprowadzając piłkę, przeciwnik złapał chyba 4 żółte kartki, co było naprawdę bezcennym jakimś tam dla nas elementem na drugą połowę i wychodziliśmy na tą drugą połowę z tym zamiarem, że znowu szybkimi indywidualnymi akcjami spróbujemy zmusić przeciwnika do błędu, żeby wymusić ten faul i tą czerwoną kartkę. Udało nam się to stosunkowo szybko, przy okazji strzeliliśmy bramkę po rzucie wolnym i myślę, że w tym momencie mecz był ustawiony. Niepotrzebnie, może troszeczkę nerwowości się wkradło po tej bramce drugiej, ale gramy też zupełnie eksperymentalnym ustawieniem w obronie i myślę, że ci chłopcy dzisiaj zagrali na zero z tak dobrym przeciwnikiem, który rzeczywiście strzelił bardzo dużo bramek, chyba najwięcej dotychczas w lidze i trzeba ten wynik naprawdę przyjąć dzisiaj z radością i myślę, że pomimo tych naszych kłopotów kadrowych udało się nam dzisiaj zdobyć 3 punkty, z czego się bardzo cieszymy.